Papież Leon czternasty dziś po raz pierwszy jako papież odmówił modlitwę Regina Caeli na placu Świętego Piotra. W przepięknych słowach mówił o roli macierzyństwa, nawoływał do pokoju na całym świecie, a także po raz drugi w ciągu dwudziestu czterech godzin powołał się na świętego Jana Pawła drugiego. Posłuchajcie całej modlitwy w języku polskim.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Drodzy bracia i siostry, dobrej niedzieli.
Considero un dono di Dio il fatto che la prima domenica del mio servizio come vescovo di Roma sia quella del Buon Pastore, la quarta del tempo di Pasqua.
Uważam za dar Boży fakt, że pierwsza niedziela mojej posługi jako biskupa Rzymu przypada w niedzielę Dobrego Pasterza, czwartą niedzielę wielkanocną.
In questa domenica sempre si proclama nella messa il Vangelo di Giovanni al capitolo decimo, in cui Gesù si rivela come il pastore vero, che conosce e ama le sue pecore e per loro dà la vita.
W tę niedzielę podczas mszy świętej zawsze czytana jest Ewangelia według świętego Jana z dziesiątego rozdziału, w której Jezus objawia się jako prawdziwy pasterz, który zna i kocha swoje owce i za nie oddaje życie.
In questa domenica, da sessantadue anni, si celebra la giornata mondiale di preghiera per le vocazioni.
Od sześćdziesięciu dwóch lat obchodzimy w tę niedzielę Światowy Dzień Modlitw o Powołania.
E inoltre oggi Roma ospita il giubileo delle bande musicali e degli spettacoli popolari.
Ponadto dzisiaj w Rzymie odbywa się jubileusz Orkiestr Dętych i Muzyki Ludowej.
Saluto con affetto tutti questi pellegrini e li ringrazio perché con la loro musica e le loro rappresentazioni allietano la festa, la festa di Cristo Buon Pastore.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich pielgrzymów i dziękuję im, że swoją muzyką i występami uświetniają to święto, święto Chrystusa Dobrego Pasterza.
Sì, è Lui che guida la Chiesa con il suo Santo Spirito.
Tak, to On prowadzi Kościół wraz z Duchem Świętym.
Gesù nel Vangelo afferma di conoscere le sue pecore e che esse ascoltano la sua voce e lo seguono.
Jezus w Ewangelii mówi, że zna swoje owce, a one słuchają Jego głosu i idą za Nim. W rzeczywistości, jak naucza papież święty Grzegorz Wielki, ludzie miłujący są posłuszni.
In effetti, come insegna il Papa San Gregorio Magno, le persone corrispondono all'amore di chi le ama. Oggi, dunque, fratelli e sorelle, ho la gioia di pregare con voi e con tutto il popolo di Dio per le vocazioni, specialmente per quelli al sacerdozio e alla vita religiosa.
Dlatego dzisiaj, bracia i siostry, z radością modlę się wraz z wami i całym ludem Bożym o powołania, zwłaszcza do kapłaństwa i życia zakonnego.
La Chiesa ne ha tanto bisogno.
Kościół bardzo tego potrzebuje.
Ed è importante che i giovani e le giovani trovino nelle nostre comunità accoglienza, ascolto, incoraggiamento nel loro cammino vocazionale e che possano contare su modelli credibili di dedizione generosa a Dio e ai fratelli.
Ważne jest, aby młodzi ludzie znaleźli w naszych wspólnotach akceptację, aby byli wysłuchani, by dodawano im odwagi na ich drodze powołania i aby mogli liczyć na wiarygodne przykłady wielkodusznego oddania się Bogu i braciom.
Facciamo nostro l'invito che Papa Francesco ci ha lasciato nel suo messaggio per la giornata odierna, l'invito ad accogliere e accompagnare i giovani.
Weźmy sobie do serca zachętę, którą papież Franciszek pozostawił nam w swoim orędziu na dzisiejszy dzień. Zachętę do przyjmowania i towarzyszenia młodym ludziom.
E chiediamo al Padre Celeste di essere gli uni per gli altri, ciascuno in base al proprio stato, pastori secondo il suo cuore, capaci di aiutarci a vicenda a camminare nell'amore e nella verità.
Prośmy Ojca Niebieskiego, abyśmy byli dla siebie nawzajem, każdy stosownie do swojego stanu, pasterzami według jego serca, zdolnymi pomagać sobie nawzajem w kroczeniu w miłości i prawdzie. A do młodych mówię:
E ai giovani dico: non abbiate paura, accettate l'invito della Chiesa e di Cristo Signore.
nie lękajcie się, przyjmijcie zaproszenie Chrystusa Pana.
La Vergine Maria, la cui vita fu tutta una risposta alla chiamata del Signore, ci accompagni sempre nella sequela di Gesù.
Niech Maryja Dziewica, której życie było całkowitą odpowiedzią na wezwanie Pana, zawsze towarzyszy nam w naśladowaniu Jezusa.
Regina Caeli, laetare, Alleluia. Quia quem meruisti portare, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deum, Alleluia. Gaude et laetare Virgo Maria, Alleluia. Oremus.
Módlmy się. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swego, Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Deus, qui per resurrectionem Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum laetificare dignatus es, presta quaesumus, ut per eius genetricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae, per Christum Dominum nostrum.
świat uweselić raczył, daj, prosimy Cię, abyś przez jego rodzicielkę, Dziewicę Maryję, dostąpili radości życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
Za wiernych zmarłych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju.
Requiescant in pace.
Amen.
Dominus vobiscum.
Pan z wami i z duchem Twoim.
Sit nomen Domini benedictum.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Fratelli e sorelle,
Bracia i siostry,
l'immane tragedia della Seconda Guerra Mondiale terminava ottanta anni fa, l'otto maggio, dopo aver causato sessanta milioni di vittime.
osiemdziesiąt lat temu, ósmego maja, zakończyła się ogromna tragedia drugiej wojny światowej, która pochłonęła sześćdziesiąt milionów ofiar. W dzisiejszym dramatycznym kontekście, który papież Franciszek wielokrotnie określał jako trzecią wojnę światową prowadzoną w częściach, i ja zwracam się do możnych tego świata, ponawiając zawsze aktualny apel.
Nell'odierno scenario drammatico di una terza guerra mondiale a pezzi, come più volte ha affermato Papa Francesco, mi rivolgo anch'io ai grandi del mondo, ripetendo l'appello sempre attuale: mai più la guerra!
Nigdy więcej wojny.
Porto nel mio cuore le sofferenze dell'amato popolo ucraino.
Noszę w sercu cierpienia umiłowanego narodu ukraińskiego. Zróbmy wszystko, co możliwe, by jak najszybciej doprowadzić do autentycznego, sprawiedliwego i trwałego pokoju.
Si faccia il possibile per giungere al più presto a una pace autentica, giusta e duratura. Siano liberati tutti i prigionieri e i bambini possano tornare alle proprie famiglie.
Niech wszyscy więźniowie zostaną uwolnieni, a dzieci niech powrócą do swoich rodzin.
Mi addolora profondamente quanto accade nella striscia di Gaza.
Głęboko boli mnie to, co dzieje się w strefie Gazy. Niech ogień zostanie natychmiast przerwany.
Cessi immediatamente il fuoco. Si presti soccorso umanitario alla stremata popolazione civile e siano liberati tutti gli ostaggi.
Niech zmęczonej ludności cywilnej zostanie udzielona pomoc humanitarna, a wszyscy zakładnicy niech zostaną uwolnieni.
Ho accolto invece con soddisfazione l'annuncio del cessate il fuoco tra India e Pakistan e auspico, auspico che attraverso i prossimi negoziati si possa presto giungere a un accordo durevole.
Z zadowoleniem przyjąłem natomiast wiadomość o ogłoszeniu zawieszenia broni między Indiami a Pakistanem. I mam nadzieję, że dzięki nadchodzącym negocjacjom będzie można wkrótce dojść do trwałego porozumienia.
Ma quanti altri conflitti ci sono nel mondo?
Ale ile jeszcze konfliktów toczy się na świecie?
Affido alla Regina della Pace questo accorato appello, perché sia lei a presentarlo al Signore Gesù per ottenerci il miracolo della pace.
Zawierzam Królowej Pokoju ten gorący apel, aby to ona przedstawiła go Panu Jezusowi, by wyprosiła nam cud pokoju.
Ed ora saluto con affetto tutti voi, romani e pellegrini di vari paesi.
A teraz z serdecznością pozdrawiam Was wszystkich, Rzymian i pielgrzymów z różnych krajów.
Saluto i membri della British and Foreign Bible Society, il gruppo di medici da Granada, Spagna, i,
Pozdrawiam członków British and Foreign Bible Society, grupę lekarzy z Granady w Hiszpanii, wiernych z Malty, Panamy, Dallas w Teksasie,
i fedeli di Malta, Panama, Dallas, Texas, Valladolid, Torrelodones, Madrid, Monte Silvano e Cinisi, Palermo.
Torrelodones, Madrytu oraz chińskich mieszkańców Palermo.
Saluto i partecipanti alla manifestazione Scegliamo la Vita e i giovani della Fraternità Santa Maria Immacolata e San Francesco d'Assisi di Reggio Emilia.
Pozdrawiam uczestników inicjatywy Wybierzmy Życie oraz młodzież z Bractwa Niepokalanej Maryi i Świętego Franciszka z Asyżu z Reggio Emilia.
Oggi in Italia e in altri paesi si celebra la festa della mamma.
Dziś we Włoszech i w wielu innych krajach świata obchodzone jest Święto Matki, Dzień Mamy.
Mando un caro saluto a tutte le mamme, con una preghiera per loro e per quelli che sono già in cielo.
Składam serdeczne życzenia wszystkim mamom, modląc się zarówno za żyjące, jak i za te, które są już w niebie.
Buona festa a tutte le mamme!
Szczęśliwego święta wszystkim mamom.
Grazie a tutti voi, buona domenica a tutti!
Dziękuję Wam wszystkim i życzę dobrej niedzieli.
Poznaj wyjątkową książkę Roki Święte autorstwa księdza Janusza Królikowskiego. Fascynującą podróż przez historię jubileuszy Kościoła, pełną duchowej głębi i pięknych odniesień do tradycji katolickiej. To opowieść o miłosierdziu, nadziei i odnawiającej sile wiary, idealna lektura na Rok Święty dwa tysiące dwudziesty piąty. Dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć sens jubileuszy i głębiej przeżyć ten wyjątkowy czas łaski. Zobacz na w w w kropka biały kruk kropka p l.